Witam was bardzo serdecznie z tej strony Napster. A dziś w Wocie z modami mam dla was kolejnego nielegalnego moda. Nielegalnego może złe słowo, raczej świńskiego. Bo na razie mod ten nie został zabroniony, aczkolwiek myślę, że powinien zostać zabroniony, gdyż nie należy do modów uczciwych. Modyfikacja ta zmienia nam minimapkę i pokazuje na niej, tak jak widzicie, w którą stronę dokładnie patrzy przeciwnik, w którą stronę jest obrócone jego działo. Jest to po prostu nieoceniony mod w momencie, w którym chcemy wyjechać zza budynku i mieć przy tym pewność, że wróg nie czeka na nas i nie wywali nam za chwilę za pół HP prosto między oczy. Mod naprawdę bardzo przydatny, bardzo skuteczny na pewno, aczkolwiek świński i ja na pewno nie będę go używał. Tutaj widzicie, dość dobrze jest zaprezentowana przez kolegów z drużyny przeciwnej jego skuteczność. W tym momencie tego nie widać, podejrzewam, że dlatego, że arta odjechała zbyt daleko ode mnie, ale arta z naszej własnej drużyny też widzimy, gdzie nasza arta celuje. Jest to przydatne, bo wiemy, że na przykład arta celuje tam, gdzie wyjeżdżamy i że będzie nas osłaniać, nie musimy pytać, nie musimy się zastanawiać. No i cóż, na dzisiaj to chyba wszystko. Wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć.